Cześć wszystkim, z tej strony Elf TV, a dzisiaj jesteśmy sobie w Hay Day. W przetłumaczeniu <clears throat> na polskim by znaczyło cześć dzień czy coś takiego. No, odebra. Dobra, jesteśmy. O, patrzcie, nowy poziom. Będziemy tutaj mogli robić popcorn. Dostaniemy siekierę. Popcorn będziemy mogli robić. Tutaj. O. Dobrze. Tylko że ja nie mam pieniędzy na tą maszynkę. Jeszcze to muszę kupić. Bo ja niepotrzebnie na to wydałem. Bo ja chciałem mieć poziom. I żeby też moja farma była ładna, wiecie, ja tutaj... O, patrzcie, tutaj możemy wysłać to. Tą ciężarówkę. No nie wiem. Ona chce kupić TNT. No... Ja nie wiem, czy ja jej chcę sprzedawać, no. Nie wiem. Tej możemy sprzedać. Ale czy ja jej bym chciał TNT sprzedawać? No mam. Co prawda mam TNT, ale... Nie wiem, czy chcę dawać. Dajmy, że nie. Aha, tutaj wszystko to byśmy wydali. Całą kukurydzę i pszenicę to musimy sobie posiać. Co tutaj mamy? Tutaj nic nie zrobimy. A patrzcie, tutaj koło fortuny. I to spróbujmy to tak. Ach, nie. Nie, jakaś głupia kukurydza. To było za darmo. No i teraz jak myślicie? Chcecie, żebym kupował... <clears throat> Albo najpierw sobie u Grega kupimy tutaj rzeczy. I co? Chcecie, żebym kupował jakby tutaj... O, ktoś tu kupił tą. To on tutaj potem się pojawi. Chcecie, żebym tutaj kupił? Czy nie? Już mamy dużo. 21 to. Czy na co wypadnie?
No nie, prawie było. Dobra, już nie będziemy. Jeszcze tutaj wyślemy. Tutaj dostaliśmy dwie kukurydzy, to nawet mieliśmy mało to. Chociaż w sumie ja tu sieję, a groszku. Dobra, tutaj kurki musimy nakarmić. Krówki mleczko tutaj dają. Tutaj damy to. I potrzebujemy tak. Dostaliśmy, popatrzcie, tą maszynę. Tą. Ale na razie zbieramy na to. Bo mi brakuje. Niby mógłbym diamenciki wydać. Tutaj mamy sklep. O, patrzcie to, TNT. Super. Już ktoś wykupił. No. W ogóle strasznie drogo tutaj. Patrzcie, kupujemy popcorn. Chyba nie, co? Czy kupujemy, jak myślicie? Raczej nie. O, tutaj zboże za 2, to sobie też możemy kupić. Ale to już ktoś wtedy. Patrzcie, ile ktoś tu ma miejsc. My też tak musimy jakoś kupić. A jak się kupuje te miejsca? No, jeden za jeden. Ale dobra. <laughs> Jak kupić te miejsca? Trzeba albo 5 tych wydać, albo to coś. A co to jest? To jest jakiś Supercell. Co to? Co to? Co to? Skip dajmy. No nie wiem, to jest jakieś logowanie się. Supercell to jest taka... <coughs> Supercell to jest taka firma, która stworzyła tą grę Hay Day. No jeszcze tam ma wiele innych gier. Nie. Ja tam to zamówienie zrobiłem, a... No nie, i teraz nam nie starczy na to, bo ja tam... A to tam to się bardziej opłacało. <clears throat> O, a tutaj co to? O, 25 poziom, taka ciężarówka się odblokuje. <clears throat> A co tutaj jest? No jakieś... Nie wiem, jakieś głupotki chyba. Tutaj. Teraz sobie może pójdźmy do Grega. I patrzcie, ile on tutaj ma jajeczka, w ten <clears throat> ozdoby wielkanocne. <clears throat> Patrzcie, jak on tu ma fajną farmę. No, tutaj ktoś idzie.
Tutaj, co tutaj jest? Jak nie mamy tutaj nic za bardzo <clears throat> do roboty, to sobie tutaj możemy przeglądać. Zauważyłem, że wszyscy chcą sprzedać zboże. O, to kupujemy. To nam się bardzo przyda. Nie. A mleczko. No nie no. No niestety nie mamy. I nawet nie mam w ogóle. Musimy coś tutaj sprzedać. Tylko ja chcę po takich dobrych cenach. Bo ja nie chcę tutaj, wiecie. Patrz, nie wiem, jak za jeden to tak, nie, nie. To ja nie wiem, 10 jajek za 50. Nie wiem, czy to się opłaca. Może na przykład jedno jajko albo dwa jajka sprzedamy za ile jest maksymalna? 36. Nie za jeden. O, już ktoś kupił, to może on tu jest. Za 10 to trochę za mało mi się wydaje. Za 20 dajmy. Albo za 19. O, bo w sklepach tak robią, że jak... No w sklepach tak się daje, wiem, dziewiątki. W sklepach tak się robi i wtedy, żeby kupować. Że ludzie na przykład dają 99,99 i to jest właściwie 100 zł, no ale... No i oni tak dają, no i po prostu <clears throat> tutaj, o, patrzcie, skrzyneczka, więc my też tak możemy robić. Znaczy tutaj nie ma groszy, ale też możemy dawać takie ceny z dziewiątką. Tylko że no, kurczę, no, nie mamy tutaj <clears throat> za bardzo co sprzedawać też. To jest też nasz problem. A wiecie, ja nie chcę też po takich, a muszę zbierać na tą maszynę. Bo nie mogę też dać tutaj takich, wiecie, maksymalnych cen, no bo nikt tego nie kupi. No właśnie to jest właśnie... Tutaj właściwie jest coś takiego, że każdy może sobie sprzedawać po ile chce. No i trochę to jest... Kupiłbym to, ale nie, bo na maszynę potrzebuję, a to jest, wiem, że nie, poszukiwane. Chociaż w sumie, czekajcie, jak ja bym to kupił, to... O, nie, mógłbym potem sprzedać za drożej. Chociaż pewno właśnie to jest najdroższa cena. <clears throat> Tutaj lepiej by było, jakby właściwie te ceny. Tutaj, o, tyle chleba.
A i mi by się teraz dużo przydał chleb, ale no. Żeby, bo tutaj jest, że każdy sobie może wybrać, za ile chce kupić. Za ile jakby chce kupić coś. Znaczy sprzedać, nie kupić. I to jest takie, wiecie, wszyscy dają te najdroższe ceny, no i potem to tak. <coughs> No popatrzcie, bo kto kupi zboże, 10 zboże za 36, no. Kto to kupi? I potem w tym sklepie, no się, wiecie, no nic nie ma ciekawego. Ja kiedyś pamiętam, że mi się jakoś udało zrobić, że ja tym tutaj, nie wiem, teraz mi się jakoś to nie udaje, ale że ja jakoś kręciłem tak tym, jak to się kręciło, to ja coś robiłem palcem i tutaj zawsze dawało na gwiazdkę, no. A tutaj widzicie, można zarobić dużo kasy, która jest nam bardzo teraz potrzebna, tych gwiazdek. No jeszcze niby tak robić, ale no <clears throat> to jest... Chciałbym zrobić to jeszcze raz, bo potrzebujemy teraz dużo pieniędzy na te maszyny. Dobra. Spróbuję tak jeszcze raz zrobić. Kurczę, jak ja to robiłem? Tu i jakoś tutaj trzymałem chyba. O nie, nie, nie. A wiecie co, nie robimy tego, bo to jest... Nie wiem, jak mi się to udało. A może potem to już nie działa. Może to naprawili, może to był jakiś błąd. Albo to jak się daje diamenciki, to już może nie działa. Tylko na początku. Jak jest za darmo. O i patrz, tutaj. Już tutaj też nikt nie kupuje, ale trochę. A nie jest za... A tutaj, patrzcie, no to jest chyba maksymalna cena i nikt do tego nie kupuje. <clears throat> Bo ja się nie dziwię, no kto by chciał takie drogi. Tutaj, no patrzcie. No też tego nikt nie kupuje. Chociaż tutaj widzę, że o, no ktoś kupił jednak. Ale no... Dobra. Ile nam tutaj potrzeba? No jeszcze trochę. Musimy coś sprzedać, tylko że tych jajek nikt nie bierze, no. Tylko one są tanie właśnie, no. Chyba, żeby robić tak jak oni, że wiecie, sprzedaje też się za największe te.
Co tu jeszcze można takiego sprzedać? TNT to ja bym wolał nie sprzedawać. No to są takie rzeczy, które jeszcze ktoś może kupić. Albo to. To jedzenie dla krów to nie. A mleczko? Chlebek. Chlebek bym sobie sprzedał, ale no niestety. <clears throat> Tutaj dostałem SMS-a, to nie sprawdzajcie tam telefonów, bo to u mnie. Tutaj nie wiem za ile ten groszek. Za ile tutaj by mi proponowali? Za 9. No to co, sprzedajemy za 9? Czy może by się wstrzymać albo dać jakąś droższą cenę? Na przykład 19. No to 19. Okej. O, już znowu się uzbierało. Ja myślałem, że to jeszcze to by musiał ktoś kupić, tamto. No i gdzie to teraz dajemy? Może zmniejszymy sobie. Tutaj jeszcze to. Właściwie to zboże to mamy trochę go. To go można sprzedać. O, tutaj też widzę, ktoś kupił. To jeszcze zboże. To. Gdzie by to tutaj ustawić? Może tu? No nie, to się tyle robi. A co to tutaj mamy? A, jakieś płatne. No, według mnie nie opłaca się wydawać pieniędzy na rzeczy w grze. No bo to tak jak wiecie. Trochę. Nie ma też zabawy z tego. Tak jak w Minecrafcie w ogóle zauważyłem coś takiego, że w Minecrafcie <clears throat> można sobie wziąć jakby rzeczy za darmo z kreatywnego. I nikt jakby... No nie no, robi się to. No jak nie mamy na to. Dużo osób tak robi, ale niektórzy uważają, że to jest <clears throat> no wiecie, głupie. No też nie uważam tego, że to jest... Chociaż czasem też cheatuję, ale... No ja nie cheatuję tak, <clears throat> że wiecie. Tylko jak nie mogę czegoś jakby zdobyć na survivalu, <clears throat> no bo... No nie, znaczy niby zawsze można, no ale musiałbym dużo bardzo czasu poświęcić, <clears throat> czy coś, to no to żeby sobie na przykład coś znaleźć, no to wtedy, ale jakieś koordynaty. Ale niektórzy uważają, że w Minecrafcie cheatowanie jest głupie, a kupują te rzeczy, czyli tak naprawdę w innych grach też jakby cheatują, bo to też tak naprawdę <clears throat> jest jakby cheat, tylko że ty płacisz za to.
Tutaj musimy... Cukier. A jakbyśmy dali, że prosimy o pomoc, to ja nie wiem, ten ktoś by dostał z wszystko, czy też część. Nie wiem. Właściwie jedną krowę moglibyśmy tutaj... Przyspieszamy, żeby dostać... Chociaż w sumie wiecie co, dzięki temu ludzie będą do nas wchodzili, do naszego sklepu. Bo tutaj w gazecie się wyświetla, jak jest gdzieś tutaj ten, o to, takie... Jeżeli jest gdzieś taki wykrzyknik, to znaczy, że ktoś potrzebuje pomocy. O, a na następnej farmie, znaczy na następnym poziomie dostaniemy grilla, maszynę, eventsy. Pewno już teraz jakiś jest, bez Wielkanocy. Będziemy tutaj mogli robić pancake'i. Tylko ja na razie na to teraz muszę zbierać. Jest trochę lipa. To już nie można to jeszcze do gazety. Chyba żeby tutaj znaleźć teraz jakiś taki tani produkt i potem go sprzedać maksymalnie i potem go drożej sprzedać. Tylko nie da się tak naprawdę to nic znaleźć, bo wszyscy dają maksymalną cenę. No. <clears throat> No wszyscy dają maksymalną. Według mnie to jest trochę głupie, że wszyscy taką maksymalną dają, bo wiecie, no nikt nie kupi na przykład tutaj no jajek za 162. Przecież ktoś kupił, no jak widzicie. Zboże, no przecież zboże tyle nie kosztuje. I zobaczcie, ktoś to tyle, to jest maksymalna cena. A tutaj, no właśnie, znaleźć, o, tutaj jest ktoś bez maksymalnej. O, patrzcie. No nie. <laughs> Patrzcie, jak to zrobimy. Sprzedamy tak drożej. No nie, kupiłem za 10 niechcący. No to się nam nie opłaci, bo my za 9 sprzedajemy, czyli...
<laughs> Cyk. Tylko już się nam skończyło miejsce w sklepie. Ale tu się nie skończyło. <clears throat> No my już nie możemy nic kupić. O nie, tego jest tyle. A my już nie możemy kupić. Chyba żeby usunąć jeden. Ale to trzeba płacić za usunięcie, to według mnie jest głupie. Według mnie nie powinno być czegoś takiego, że to się płaci za usunięcie. Nie dość, że ten towar nie wraca do ciebie. Tylko jakby no, idzie do kosza. Mam nadzieję, że ten Greg chce kupić zboże po jakiejś dobrej cenie, bo mam go teraz za dużo. Kupuj zboże. Ech, popcorn. O patrzcie, już ktoś coś kupił. Wszystko. Cyk. Widzicie to, jak to się opłaca? Nie, coś się zepsuło i nie ma nic w gazecie. <laughs> Patrzcie, coś kupuje. I patrzcie, ile na tym zarobiliśmy. Nie wiem ile, ale tutaj mamy już 68 na tym zbożu kupionego. Co tutaj się stało? No nie możemy nic kupować. O. A my w ogóle coś dostaniemy tutaj z tego, jak poprosiliśmy o pomoc? Chociaż mi się wydaje, że warto tak poprosić w sumie o tą pomoc, bo wtedy ludzie to wchodzą na tą farmę, jeżeli się nic nie dostaje, no. Nic nie dostaliśmy. Czymś takim, co nie będziemy mogli zrobić. Może te chleby... No jak myślicie, zdobędziemy 6 chlebów? W sumie zdobędziemy. Chleby są krótkie w produkcji. One są krótkie w produkcji, a i tanie. A ja nie wiem, jak mi się to kiedyś udało, no. Teraz mi się to w ogóle nie udaje. Z tym, że zawsze dawało mi na jackpot. A może to nie dlatego, że robię palce, tylko miałem szczęście, ale chyba nie. No potem chyba przestałem tak robić i właśnie nie wpadło. O, jeszcze ktoś tutaj idzie. Mam nadzieję, że chce kupić. Tutaj nie mamy teraz już nic takiego. Może jajka, o. Mam nadzieję, że chce kupić jajka.
Kukurydzę, no ach. Ale dobra. Masz. Właściwie te jajka można byłoby sprzedać, tylko pytanie, czy ktokolwiek je kupi. Bo w tej gazecie jest pełno tych jajek. No, to jest pełno. Nie, może nie już pełno, ale no trochę ich jest. A nie ma znowu jakiegoś zboża za jeden, co byśmy sobie powykupywali. O, chlebkiej. Już ktoś sprzedał. Tutaj co jeszcze? No. No patrzcie, wszyscy chcą sprzedać jajka, no. Tutaj TNT bym kupił nawet, ale tutaj jest. Odjeżdża mu tutaj ta do tego miasta. Bo tam dalej jest miasto. Bo tutaj wiecie, <clears throat> tam potem będzie takie miasto. No to zobaczycie. Albo tutaj. Chciałbym coś znaleźć, jakąś taką rzecz, bo ja mam mało pieniędzy tutaj. O, popcorn. Ale to się nie opłaca no, kupować, bo to pewno jest na maksymalnej cenie. Bo taki strasznie drogi, a ci sąsiedzi nie kupują z maksymalnej, tylko... Sprzedam trochę tych jajek. <clears throat> Tylko za ile? <clears throat> No, tak jak mi podpowiada może. I za tyle. Tylko czy to nie jest za drogo? No nie no, to nie jest drogo, to jest tanio. W porównaniu z tymi innymi cenami. Bo wszyscy tutaj dają takie ceny. Ja nie wiem, no. Co oni... Nic przecież z tego tak naprawdę nie zyskują na tym, że dają takie, stracą, bo tak to ktoś by u nich kupił. Można dać na przykład cenę jakąś taką, nie że maksymalną, ale trochę wyższą niż ta tutaj, no. Na przykład taka, no taka może być. No i tak naprawdę nikt tego nie kupuje. Wszyscy po maksymalnej cenie. To chyba nie. <laughs> Co by tu kupić? Bo jakiś chleb może albo mleczko. No dajcie, a nie tylko same jaja. I zboże za 36. O, patrzcie. Groszek nam tutaj urósł.
O, tutaj jeszcze nam się tutaj... Chociaż właściwie ja robię tam... To kolejna dostawa jajek. Ach. Trochę się cieszę, a trochę nie, bo nikt mi... Nie, do niczego te jajka tak naprawdę nie są, chociaż są potrzebne do tego. O. No i pytanie, co dawajemy reklamy? Jajka? Czy to? Myślę, że to. Bo jajka każdy sprzedaje, a to jest takie, widzicie. Tutaj przeglądam sobie gazetę. I nie ma nic. A spróbujemy zobaczyć, czego on tutaj pomocy potrzebuje w tym statku. A ten statek to w ogóle go się nie da zrobić. Według mnie to jest źle przemyślane w ogóle w tym Hay Day. Te rzeczy, ten rozwój jakby jest źle przemyślany. No to już jest ich, tej firmy. Widocznie już ta firma, no nie wiem, może nie wie, że to jest źle przemyślane, tak. Bo na początku jest fajnie, ale powiedzcie, te poziomy się da zdobywać tam, ale potem już coraz ciężej jest zdobywać te poziomy. No. Coraz ciężej jest je zdobywać. Potem w ogóle co kilka poziomów jest jakaś maszyna. I za bardzo się tutaj nic nie dzieje. Bardzo się tutaj nic nie dzieje takiego. O! Myśmy w ogóle pola nie kupowali. A właściwie to ja teraz sobie... Oj, źle to postawiłem. Myślę, że wiecie co byłoby dobrze? Jeżeli jeden paseczek na przykład by był posiany zbożem, drugi tym, drugi tym, potem jakąś marchewką i tak wiecie. Tak paskami, żeby każda uprawa rosła sprawiedliwie. I każdą byśmy mieli wtedy. Myślę, że to nie byłoby głupie. I wszyscy po maksymalnych cenach, no. Wszyscy. Nie lubię tego. Tutaj właściwie to, widzicie, jak jest ta cena, co się naciska, to właściwie najlepiej chyba by było, jeżeli by się nie dało jej zmieniać. Albo dałoby się zmieniać, ale jakieś parę pieniążków ten, a nie, że wiecie, można dać sobie za... W tym przypadku akurat to nie jest dużo. No, to jest duża rozbieżność bardzo tego. Patrzcie, można dać za 1, a można za 57, no.
To jest takie, można tutaj też dać za 1, a można za 180, no. Że w prawdziwym świecie niby tak jest, no ale tak się robi, no ale to tutaj nikt nie myśli o tym, że zresztą w prawdziwym świecie też te ceny są takie drogie i nikt nie myśli, że <clears throat> nikt tego nie kupi w niektórych sklepach, ale no. Właśnie ja w tym naszym tutaj sklepiku właśnie chciałem zrobić tak, ja nie robię maksymalnych, żeby chciałem, żeby wiecie, no tutaj te ceny były takie uczciwe. Czy uczciwe, no. No te też są uczciwe, ale no nikt nie robi tutaj, nie hakuje jakoś gry, żeby tam dawała mu dodatkowe. Takie dobre, żeby były te ceny. To... A tutaj możemy kupić chyba dodatkowy ten slot. Czy to się opłaca? Potem będą ciasteczka jeszcze na 10. poziomie. No to co? Ja myślę, że to już jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. No to pa pa!